Cześć, Marcin z tej strony. Dzisiaj próbujemy spawać mokrą elektrodą. Dzień wcześniej wrzuciłem do wiadra z wodą kilka elektrod. Elektrody 6013 tego nie przetrwały. 7014 w średnicy 2,5 mm. Widzę, że otulina im się trzyma, więc jest szansa, że tym razem coś się uda. Tutaj mam dla referencji, że tak powiem, elektrodę, która była w piecyku przez 2 godziny. Jest zupełnie innej barwy niż ta, która była moczona. Prąd 85 amperów. Powinno sobie dać radę. Czy ja powinienem sobie dać radę z tą elektrodą. Polaryzacja plus. I zobaczymy. Najpierw poprowadzę ścieg dla referencji, a potem spróbujemy mocną elektrodę. Mokrą elektrodę, nie mocną, przepraszam. Wystartowało ładnie. Prowadzi się ładnie. Mam wrażenie, że podobnie jak przy 6013 prąd troszeczkę za duży. Mógłby być mniejszy. Jak spawacie, nie pijcie dużo kawy. Bo wam się ręce trzęsą. Ja niestety od 2 tygodni jestem na dość sporej dawce kofeiny, bo zmieniły mi się godziny pracy i średnią 3 kawy dziennie, no to już daję sobie znać w ręku. No, widzę, że ściek szlaka jest standardowa, w miarę ładnie odchodzi.
Widać oczywiście nierówne prowadzenie, ale sam wygląd ściegu jest ok. W sensie nie ma żadnych dziwnych wtrąceń, ani takich tego typu rzeczy. A otulina odeszła. Znaczy ten żużel odszedł. No to co? Próbujemy. Próba pierwsza. Troszeczkę osuszę, bo są tuż wyjęte z wody. No dobra. Poprawię sobie szybko hełm. Porażka, jeżeli chodzi o start. Jak zwykle uszczypało się trochę otuliny. Wciąż ten szklisty blob na froncie. Można go albo pocierać, że tak powiem, o beton, co właśnie robię, albo pilnik. I pilnik jest znacznie lepszy, bo pocierając bądź stukając, zwykle odstukuje się otulina, co potem przy starcie jest problematyczne. Dobra, wiatr wieje dzisiaj. Start był, ale elektroda zgasła. Mam taką nadzieję, że jak już się zapali i jakoś ją zdołam utrzymać, to ciepło spowoduje, że ona wyschnie. A najpierw muszę to utrzymać, te pierwsze 5 cm elektrody. Bo to będzie trudne. Dobra, wystartowała, idzie. I szła przez chwilę zadziwiająco dobrze, ale zgasła szybko. Co zauważyłem, otulina nie bardzo chce się, że tak powiem, topić. Topi się środek, topi się rdzeń, a widzę, że otulina ma znacznie większą trudność w stopieniu się. Wiecie co? Może spróbuję zmniejszyć prąd. Nie, to będzie jeszcze gorzej chyba. Niższa temperatura.
Masakra. Oczywiście ten mój eksperyment to jest dużo za dużo. To jest oczywiście nadwyrost. Nikt przecież nie trzyma elektrod w wiadrze z wodą. Ale jak na przykład traficie jakąś bardzo wilgotną piwnicę i położycie elektrody w otwartym, że tak powiem, pudełku bądź w opakowaniu, to one tą wilgoć wciągną. Jest problem. Wydaje mi się, że muszę utrzymywać długi łuk. Jest problem, elektroda co chwilę przygasa, ale widzę, o, już chyba jest ten efekt, który oczekiwałem, czyli to zaczyna przyschła, jakoś idzie. Nie jest łatwo ją prowadzić. Teraz już jest coraz łatwiej, ale widzę, że ma chyba tendencję do przygasania. Widzę spory rozprysk, ale to jest akurat 7014, więc widzę, że już zaczęła się palić w miarę standardowo. I teraz tu jest dość ciekawe miejsce. Zobaczcie, co się tutaj działo. Zobaczcie, jak wygląda żużel. Tak żużel nie powinien wyglądać. Powinien wyglądać mniej więcej tak. Tworzyć jednolitą powłokę na ściegu. Tutaj są jakieś takie nie wiadomo co. Dobra, zbijmy to i zobaczmy. No cóż, ja tutaj nie widzę nic nadzwyczajnego. Poza tym, że prowadziłem nierówno ścieg, to nie ma żadnych wtrąceń dziwnych, żadnych plam.
Więc podejrzewam, że jakby ktoś robił jakieś amatorskie ściegi do rzeczy niekrytycznych, które nie potrzebują szczególnej wytrzymałości, szczególnej jakości, to pewnie jakoś się to będzie trzymać. Podstawowy problem, jaki zaobserwowałem, to jest start tej elektrody. Elektroda nawet jak już wystartuje, to po chwili przygasa. Do momentu, kiedy, że tak powiem, nie nagrzeje się i ta woda z niej nie zacznie parować. Spróbujmy drugą mokrą. 7014, marka ESAB, er 246, moczona przez 12 godzin. No, ta już miałem szansę, że ładnie wystartuje, ale dokładnie jest ten sam efekt. Warto na początku trochę dłuższy łuk trzymać, żeby jednak to napięcie tego łuku było wyższe, wtedy będzie wyższa moc i jest szansa, że elektroda się szybciej podgrzeje. No to wystartowało, ale przygasa. Przygasa, także jeżeli chociaż troszeczkę nie podsuszycie tych elektrod, w przypadku gdy wam bardzo mocno zamokną, no bo na przykład też może się zdarzyć, że przez przypadek zostawicie elektrody gdzieś w cudzysłowie w polu, przyjdzie deszcz, burza, zaleje wam stanowisko, a wy się nie zdążycie wcześniej zwinąć, no to, że tak powiem, jest na to jakaś szansa, żeby je uratować. Bo otulina wytrzymała. W przeciwieństwie do elektrody 6013. No, już jakoś idzie.
Tak więc elektroda się sama doznała samo osuszenia i da się nią spawać. Fakt, że wygląd tego żużla mi się nie podoba. Powstają takie dziurki. Czasami też mi powstają one, jak elektroda jest sucha. To jest kwestia prowadzenia elektrody, ale tu ewidentnie coś jest nie tak. Także odpada w miarę normalnie, w normalny sposób. Wygląda też normalnie. Nie ma żadnych dziwnych wtrąceń, nic. No, muszę Wam powiedzieć, że tak, elektrodę 7014, czyli ER246 da się uratować, jeżeli one wam zamokną. Da się nimi spawać, nawet jak są mokre. Trzeba oczywiście mieć na to na względzie, że jak widzieliście, start jest przeokropnie trudny. To wiecie co, skoro start jest trudny i utrzymanie łuku, to ja zrobię tak. Włączę Arc Force, dajmy 15% i włączmy Hot Start 20%. Zobaczymy, czy ta ostatnia elektroda jakoś ładnie pójdzie. Nie. Hot Start za bardzo nic nie dało. No, ale widać, że prowadzi się zupełnie inaczej. Czyli jeżeli macie wspomaganie w spawarce pod tytułem Arc Force, to ewidentnie pomoże Wam to w przypadku, gdy macie mokre elektrody.
Żużel podobnie taki porowaty jak ostatnio, ale odchodzi ładnie. Ścieg płaski, bo spory prąd. I pewnie płyta już się nagrzała trochę. Ale wygląda ok. Czyli tak, jak macie mokrą elektrodę, to ja bym ustawił hot start na jakieś 25%. No i arc force na jakieś też 20%, 15-20%. Oczywiście mówimy tu o spawaniu amatorskim, amatorskich konstrukcji. Jeżeli pewnie robicie cokolwiek profesjonalnego, to takie coś jest niedopuszczalne, żeby spawać mokrą elektrodę. Także w domowych pieleszach można, uda się. W profesjonalnym użyciu jest to niedopuszczalne. Ok, to trzymajcie się. Cześć.